Raporty Export Indicator. Jak je czytać? W tym odcinku opowiem Wam o tym, jak przeczytać raport Import Global. Generujemy taki raport Import Global dla konkretnego kodu H S i otrzymujemy, w tym wypadku wybrałem jeden z kodów, otrzymałem dziesięciostronicowy raport w pliku P D F, który zawiera szereg różnych informacji, czyli cel opracowania oraz same analizę globalnego importu towaru. I w tych analizach są trzy kluczowe elementy, tabele i wykresy, i pokrótce postaram się Wam dzisiaj opowiedzieć, jak te dane czytać. Pierwszym istotnym elementem tego raportu są wskaźniki handlowe. W przypadku raportu dotyczącego globalnego importu towaru, w pierwszej tabeli ze wskaźnikami handlowymi otrzymujemy informację o największych krajach importujących wybrany produkt. I to jest pierwsza informacja dla każdego z Was, kto zastanawia się, na jaki rynek eksportować swój produkt, to może sobie popatrzeć, kto na świecie, który kraj na świecie najwięcej tego produktu importuje. I w pierwszej kolumnie mamy nazwę kraju w kolejności malejącej, czyli największy importer jest na pierwszej pozycji, a w drugiej kolumnie widzimy wartość tego importu, w tym przypadku w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, wyrażoną w tysiącach dolarów amerykańskich. Natomiast sama wielkość importu nie jest tak naprawdę tak ważnym wskaźnikiem, jak wskaźnik, który mamy określony w kolejnej kolumnie, czyli bilans handlowy. Bilans handlowy pokazuje nam różnicę pomiędzy eksportem i importem w danym kraju. I tam, gdzie mamy wartość ujemną, to oznacza to, że ten bilans jest większy po stronie importu. Czyli jeżeli bilans jest ujemny, to znaczy, że dany kraj więcej importuje niż eksportuje. Jeżeli bilans jest dodatni, to znaczy, że dany kraj więcej eksportuje niż importuje. Czyli to może oznaczać na przykład wprost, że rodzima produkcja jest dużo większa niż potrzeby rynku i eksport jest, czy, czy import jest podyktowany tylko i wyłącznie chociażby lepszą ceną produktu. Więc dla Was na pewno lepsze perspektywy będzie miał rynek, który ten bilans ma ujemny, czyli importuje dużo więcej niż sam eksportuje. W kolejnych kolumnach mamy określoną wielkość importu wyrażoną w tonach zazwyczaj oraz wartość jednostkową produktu importowanego. Natomiast kolejne dwie istotne kolumny to roczny wzrost wartości pomiędzy dwa tysiące dwudziestym drugim i dwudziestym trzecim rokiem oraz udział w światowym imporcie produktu. Tu jak widzimy w przypadku produktu, który wybrałem, Malezja jest największym importerem na świecie, a ich udział w światowym imporcie przekracza pięćdziesiąt dwa procent. Natomiast to, co jest istotne, to to, że ten import dosyć dynamicznie rośnie. I ten wskaźnik, czyli jakby dynamika wzrostu importu, pokazany jest w kolejnej tabeli. W kolejnej tabeli widzimy statystyki dotyczące dynamiki importu towaru na świecie i w przypadku jakby globalnie rynku światowego widzimy, jak znacznie w dwa tysiące dwudziestym drugim roku ten import wzrósł w stosunku do dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, w dwudziestym trzecim wzrósł już nieznacznie. Natomiast w przypadku na przykład Malezji ten import rośnie z roku na rok, co obrazuje pierwszy wiersz, i pomiędzy dwudziestym drugim a dwudziestym trzecim rokiem wzrost wyniósł ponad sześćdziesiąt procent. Natomiast widzimy, że drugi największy importer, czyli Chiny, pomiędzy dwudziestym pierwszym a dwudziestym drugim rokiem znacząco zwiększyły import, natomiast w dwudziestym trzecim w stosunku do dwudziestego drugiego ten import już spadł o w tym wypadku trzynaście procent, czy lekko ponad trzynaście procent. I to też jest istotny parametr, który powinniśmy analizować, obserwując trendy na rynku, czy tendencje są wzrostowe, czy tendencje są malejące. I kolejny istotny element to top dwudziestu importerów i ta dynamika importu też pokazana jakby w formie wykresu za ostatnie trzy lata. Natomiast co jest dla nas ważne, co jest dla Was ważne tak naprawdę? Raport Import Global powie Wam przede wszystkim, jakie kierunki, jakie rynki mają perspektywę dla Waszego produktu i w jakie kierunki eksportu warto inwestować. Zachęcam do odwiedzenia strony export indicator kropka com i wygenerowanie raportu Import Global dla Waszego produktu, określając kod H S, i tam znajdziecie te wszystkie cenne informacje. Zachęcam do pobierania i lektury.